Przyszłam specjalnie w to piękne miejsce, bo myślałam, że się trochę schowam przed wiatrem, ale nie jest to prosta sprawa. Niedawno, niedawno to miejsce odkryłam, przechodząc spacerem po lesie z przyjaciółką. No, będę musiała potem cyknąć zdjęcie. No, przepięknie jest. Jakie fajne odgłosy. Trochę się tu skrywam za tym drzewem, o, za tym drzewem, za tymi drzewami, za tą brzuską piękną. Ale po prostu, no, wiaterek będzie zakłócał. Wychodzi trochę słońce, ale piękny obrazek. Wychodzi trochę słońce, to może wiaterek będzie mniejszy. A przyszłam tu dzisiaj specjalnie, żeby jeszcze raz zacytować pewne piękne słowa, które wczoraj przeczytałam na Instagramie, które wypowiedział dawno temu Henryk Sienkiewicz. Nagrałam te trzy zdania, ale warte są, by je powtarzać każdego dnia, a najlepiej napisać sobie karteczkę, może nad lustrem nawet, albo gdziekolwiek. Muszę przyznać, już o tym mówiłam, ale mam takich mądrych karteczek w moim małym mieszkanku całe mnóstwo. Bo po prostu to jest ten sposób, żeby do swojej głowy wrzucać te myśli, które... Ale piękne słońce wychodzi. Żeby wrzucać do swojej głowy te myśli, które potrafią sprawić, że nasza rzeczywistość jest łaskawsza, że zaczynają się dziać rzeczy lepsze, że potrafimy odrzucić szybko lęk, jeśli się pojawi. Potrafimy dać sobie radę z problemem, szukając rozwiązania. No nie ma innego wyjścia. Taki ten nasz los na tym padole. Nie powiem łez, no gdzie? W tym pięknym świecie. No, ale wracając do tych pięknych słów Sienkiewicza, którego można odkrywać ciągle na nowo. To wspaniały twórca. To był też wspaniały człowiek, który nie szczędził swoich sił, by nie tracić nadziei nigdy.
No i nie od parady chyba społeczeństwo ofiarowało mu po, jeszcze nie po śmierci, ale za jego życia piękny dworek w Oblęgorku. Nawet miałam okazję tam być. Dziękując za to wszystko, co robił ku pokrzepieniu, ku pokrzepieniu serc. No to ten dzisiejszy cytat powtórzę jeszcze raz, właśnie ku pokrzepieniu, bo czasy trudne, niespokojne i właściwie trzeba się tej nadziei trzymać. Wierzyć chcę mocno, że wszystko jest po coś. Wierzyć chcę bardzo, że dobro zwycięży. Wierzyć nie chcę przestać, że zawsze jest nadzieja. Henryk Sienkiewicz. Piękne słowa, które podnoszą ducha, pozwalają z otuchą patrzeć na dzisiaj, a może też na jutro. A tutaj tak marzyłam, żeby w niedzielę czy w sobotę wiaterek zaszumiał w sosenkach. A teraz proszę bardzo, jak ładnie szumi. I na pewno na filmiku będzie to bardzo dobrze słychać. Wrona się wygłupia, ależ to piękne miejsce. Przepiękne miejsce. No trochę tu pusto. A ja taki jestem strachulec, że <laughs> jak jest za pusto, to już ta, ta przyroda też podoba mi się podoba, ale nie tak strasznie. Nie tak bardzo. Bo zaczynam się rozglądać. No nie, nie do przesady. To jest bezpieczne, dobre miejsce. No to cóż, niech ten dzień będzie przepełniony wiarą, nadzieją, miłością, że wszystko jest po coś i że nigdy tej nadziei nie można tracić. I trzeba wierzyć, że dobro zwycięży. Nie inaczej. Nie inaczej. Bo nie można się martwić zbyt długo na tym przepięknym świecie. <laughs> To już taki cytacik zapożyczony z Ani Zielonego Wzgórza, która oczywiście jest na moim kanale, ale w takim tłumaczeniu, jak zaczęłam czytać, to dopiero zorientowałam się, że nie jest to taki przekład, który znałam zawsze. Więc cały czas świszcze mi w głowie, że przeczytam jeszcze raz Anię Zielonego Wzgórza w tym przekładzie. Nie pamiętam oczywiście czyim, ale w tym przekładzie, który jest taki bardziej emocjonalny, bardziej uduchowiony.
No pewnie to uczynię. Jak skończę czytać Państwo Boże? No, bardzo dobrze mi idzie. Ostatnio troszkę słabiej, ale cały czas czytam, cały czas myślę, żeby to dzieło skończyć. No jestem przy osiemnastym rozdziale, o, osiemnasta księga. Jest jeszcze chyba, jest wszystkich dwadzieścia trzy, no jakieś dwieście stron małym druczkiem. Dam radę. A równolegle czytam oczywiście rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella. No trudno się oderwać od tej, od tego utworu. Właśnie wszystko. Dlatego, że to, co obserwujemy teraz, po prostu jest takie a propos. No ale cóż, wiara, nadzieja, miłość. A najważniejsza miłość. Dobrego dnia.